Musicie znaleźć moje szpilki sznurowane. Znaleźliśmy szpilki, szpilki sznurowane. Nie wiem, co się e, wydarzyło, ale nie umiałam znaleźć swojego buta.
Ale nie masz tutaj sznurowanych.
Mam!
No gdzie? Jak po tej stronie masz buty.
I sobie wkręciłam, że muszę znaleźć teraz tego buta.
A jak one wyglądają?
No nie.
To nie to?
Nie, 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 nie. Miód sznurowany.
Miód? Miód sznurowany?
Tak, taki kolor jak ten i sznurowane. Takie botki.
Oliwia i but. Trochę jak y, tania wersja Kopciuszka spod z przedmieścia. Ona zgubiła nagle buta w ogóle.
Gdzie pani widziała ostatnio swoje buty?
Nie wiem. Nie wiem.
Kiedy miała pani ostatnio kontakt ze swoimi butami?
Panie, widziałam chyba kiedyś.
Proszę wrócić za czterdzieści osiem godzin, bo wtedy nadamy stan zaginionych butów, dobrze?
Co to za but? Czemu nagle postanowiła go szukać i do czego tak bardzo był potrzebny? E, no ale ona szuka, znowu kolejna drama. Ciężko mi nadążyć w ogóle.
Co wy robicie?
O, to pomóż jej.
Jakiej?
Bo ty się znasz na butach. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Oliwia, a to?
Warsaw Shore nowy sezon. Premiera w niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.